Przez całą noc miałem otwarte okno, które wychodziło na ulicę. I tuż przed 7:00 zbudził mnie uliczny hałas. Zasypiałem jednak z dużym trudem, bo cały czas myślałem o tym, co się dzisiaj wydarzy. Ciężko usnąć z myślą, że następnego dnia spełnisz jedno ze swoich marzeń. Skłamałbym też mówiąc, że nie martwiłem się o motocykl pozostawiony na ulicy. Podczas wczorajszego wieczornego spaceru widziałem inne maszyny, które nocowały na ulicy, ale jakoś nie robiło mi się od tego spokojniej na duszy. Zabrałem się do sprzątania bałaganu w pokoju. Porządek należało zrobić również w kufrach.
Muszę zrobić przegrupowanie w tym technicznym kufrze, bo już nie mogę go domknąć. Wyciąganie wszystkiego i chowanie trochę zbubrowało te wszystkie rzeczy.
Na tym wyjeździe podzieliłem bagaż na kufer techniczny, gdzie miałem młotek, kompresor, odzież przeciwdeszczową i na kufer z ubraniami. W centralnym miałem miejsce na buty na zmianę i kilka innych drobiazgów. Pokój był przyzwoity, a śniadanie w cenie, ale atmosfera w hotelu dość sztywna. W holu spotkałem miniaturę motocykla. Fajny klimat był za to na zewnątrz, bo do wejścia prowadził długi korytarz z bramą od samej ulicy. Zjadłem śniadanie i o 9:00 wystartowałem. To był poniedziałek i w miasteczku był duży ruch. 20 minut zmarnowałem na stanie w kolejce, żeby zatankować na stacji benzynowej. Do miejscowości Cartișoara, gdzie zaczyna się droga 7C, miałem około 100 km i półtorej godziny jazdy. Połowa tej trasy wiodła przez identyczne wioski, gdzie w oczy rzucało się kilka tych samych szczegółów. Kolorowe chatynki, w miarę świeży asfalt, wozy konne i w każdym miasteczku rozjeżdżone odchody zwierząt gospodarskich. Spotkanie wozu konnego to normalka. Druga połowa trasy to niezłe asfalty, zakręty i widoki. Z daleka spoglądają w naszą stronę góry Fogaraskie, a gdzieś pośród nich przecinająca je sławetna trasa transfogaraska. Z każdym kilometrem góry rosną, a zbliżam się dość szybko, bo zostało mi przecież kilkanaście kilometrów. Tankuję jeszcze na Łukoilu przed samym wjazdem na trasę i od tego ronda zaczyna się spełniać moje marzenie. Jestem fanem programu Top Gear i to w tym programie dowiedziałem się o istnieniu trasy. Wtedy nie przypuszczałem, że przyjdzie mi ją zobaczyć z motocykla. Głupio się przyznać przed wami, ale wzruszyłem się, że tu jestem. Na szczęście byłem w kasku i na motocyklu, więc nikt tego nie mógł zobaczyć. Wyłączam się na chwilę i podziwiajcie ze mną widoki przy podjeździe.
Byłem taki pochłonięty tym, co mnie otaczało, że zatrzymałem się tylko raz, żeby zrobić fotkę.
To dopiero przedbiegi, a już jest niesamowicie. Zanosi się na to, że nie będzie padać, więc lecimy dalej w górę.
Kilkanaście minut później byłem już w najwyższym punkcie widokowym przed tunelem, ale jak zobaczyłem tłumy ludzi z aparatami, to pojechałem dalej. Za tunelem trasa idzie już w dół zdecydowanie dłuższymi prostymi. To miejsce, w którym chciałbym Wam opowiedzieć o moich wrażeniach. W wielu poradnikach i na wielu forach można się dowiedzieć, że trasę najlepiej pokonać z północy na południe. Mam wrażenie, że ktoś kiedyś na jakimś blogu tak napisał i wszyscy to powtarzają bez sprawdzenia. Uważam, że jest zupełnie odwrotnie i najlepsze emocje będziecie przeżywać, jadąc z południa na północ. Trasa od północy zaczyna szybko piąć się w górę i po niedługim czasie jesteście w momencie kulminacyjnym, gdzie widoki zapierają dech w piersiach i naprawdę wydaje się człowiekowi, że jest na księżycu. Ale to trochę tak jak oglądać mrożący krew w żyłach thriller, w którym akcja filmu jest po 45 minutach, a potem napięcie cały czas spada i na koniec wydaje ci się, że nawet spoko, ale jednak to, co zobaczyłeś na początku, ustawiło twoje oczekiwania na tak wysokim poziomie, że potem jest tylko słabiej. Zobacz mapę. Od tunelu na szczycie do Curtea de Argeș jest prawie 90 km. Jak pojedziesz najpierw tą drogą, to stopniowo będziesz budować napięcie i to, co zobaczysz, przygotuje cię na te piękne widoki ze szczytu i dodatkowo zobaczysz trasę w dół w całej okazałości. Polecam przejechać tą trasę od południa na północ, a nie tak jak radzi 99% osób.
Sama trasa jest narodową atrakcją turystyczną w Rumunii i jest spory ruch. Coś na wzór naszych Tatr z tą różnicą, że tu jeździ się pojazdami, a u nas wędruje. Po drodze spotkacie zatory drogowe. Ludzie zatrzymują się i parkują byle gdzie, nie zważając na ruch za nimi. Robią zdjęcia wszędzie, gdzie się da. Jest pełno straganów z serkami górskimi i pamiątkami. A dla pragnących zobaczyć to wszystko o świcie jest możliwość noclegu na polach namiotowych usytuowanych blisko tunelu. Śpią tam całe rodziny w kamperach. Południowy odcinek przy jeziorze Widraru pokonałem naprawdę szybko.
Mogę zostać potępiony za to, co powiem, ale prułem jak po torze wyścigowym. Nawet się nie zatrzymałem ani razu. Byłem w takim transie, że dopiero jak zjechałem tutaj niżej, to zatrzymałem się, żeby chwilę odpocząć i dojść do siebie. Uzupełniam płyny, zmieniam baterię w kamerze, no i lecę dalej.
Potrzebowałem chwili na dojście do siebie i po kilkunastu minutach leciałem dalej na południe. Po chwili przecierałem oczy ze zdumienia, bo spotkałem pierwszego niedźwiedzia spacerującego jakby nigdy nic po drodze. Przez dłuższą chwilę zastanawiałem się, co zrobić, aż wreszcie jeden z kierowców pomógł mi go ominąć, zastawiając autem łatwy dostęp do mojej trasy przejazdu. Zatrzymałem się, żeby obejrzeć zaporę wodną na jeziorze Widraru, a tam...
To kolega, którego miałem okazję spotkać
Pod Warszawą.
gdzieś pod Warszawą, jak tankowaliśmy motocykle. Jeszcze z kolegą był, ale kolega nie dał rady.
Znaczy kolega wrócił, tak.
Tak, kolega wrócił, więc jak wiadomo, świat jest mały, trzeba 1000 kilometrów przejechać, żeby powrócić.
Kolega wrócił. Tak jest. To zdecydowanie.
<laughs> Tak, żeby się nie umawiać jeszcze raz zobaczyć.
Zdecydowanie.
Jak większość budowli w Rumunii, tama i tunel również mnie zachwyciły. Jak zbiegłem na dół, to poznałem Krzyśka z Legionowa, który od miesiąca nie może wrócić do domu. Oto on.
Przejechałem obok wejścia do zamku Poenari, czyli prawdziwej rezydencji hrabiego Drakuli, ale nie zdecydowałem się na wejście, bo do pokonania było 1480 schodów. Zdecydowałem się za to na jedzenie, bo z tych emocji nic nie jadłem przez cały dzień. Adrenalina skutecznie mnie karmiła. Tak mnie zajęła ta trasa, że zapomniałem się zastanowić nad dalszym kierunkiem mojej ekspedycji.
Dobra, posiedziałem chyba z półtorej godziny. Zjadłem, odpocząłem, mogę cisnąć dalej. I jeszcze nie wymyśliłem, gdzie by tutaj dalej pojechać, bo mam 3 godziny do Bukaresztu i 3 godziny do Braszowa. No i nie wiem, co mam dalej zrobić. Muszę zerknąć w telefon.
Wybrałem stolicę jako przeciwwagę dla tego, co już miałem okazję zobaczyć na tym wyjeździe. Do Bukaresztu miałem 180 km, a zbliżała się 17. Po prawie 3 godzinach zameldowałem się na stacji benzynowej, żeby chwilę odsapnąć i poszukać noclegu. Przy okazji zrobiłem kilkanaście kilometrów po Bukareszcie wieczorową porą. Nie jest to jakieś piękne miasto. Jeśli kiedykolwiek się bałem, to właśnie teraz, przejeżdżając przez dzielnicę, w której wynająłem pokój, czy może nawet apartament. Sam nie wiem, jak to nazwać. Nigdy wcześniej nie widziałem tylu nieprzychylnych spojrzeń. Na szczęście nikt mnie nie zsadził z motocykla.
No i jestem. Trochę pomarudziłem, trochę postękałem, że daleko. No ale jestem w Bukareszcie. W całkiem nawet niezłym pokoju. Luknijcie, jak wygląda. Jest klimatyzacja, telewizor, dwa łóżka, 400 km dzisiaj zrobione, z czego stówka po trasie transfogaraskiej, no i 300 km do Bukaresztu. A w ogóle mam czołówkę na głowie, dlatego żeby tutaj dojść sprzed bramy, to trzeba zrobić 4 zakręty, już jest ciemno, więc pokażę Wam jutro rano, jak wygląda to miejsce, do którego trafiłem. Natomiast przyjechałem tu już zupełnie po ciemku. Chwilę czekałem w ogóle jeszcze na gościa, zanim mi otworzy. Już sąsiedzi się mną zainteresowali, przyszedł jakiś jeden taki trochę podchmielony i mówi polonezę, polonezę. I mówi, że ma kolegę z Nowej Soli i na zdrowie, na zdrowie. I tylko 4 te słowa powtarzał bez przerwy. Tak wygląda kuchnia. Woda była w gratisie.
Lodówka, woda, ciepła kawka. Jest Wi-Fi. Toaleta. Ups, brak jednego kafla. I prysznic. Nie jakieś tam super warunki, ale za 90 zł nie ma się co tam. A buty są już śmiercionośne, więc zostają na dole.